Chcieliśmy dzisiaj przedstawić bardzo ciekawy przypadek. Trafiło do nas B M W G dwadzieścia, dwa tysiące dziewiętnasty rok produkcji, około sześćdziesięciu dwóch tysięcy kilometrów przebiegu. Właściciel zakupił to autko w A S O, gdzie, gdzie było sprawdzane. Mają oni taką usługę sprawdzenia trzysta sześćdziesiąt stopni, bodajże tak się to nazywa. Sprawdzają około dwieście czterdzieści punktów z listy. No i autko generalnie sprawdzone, to się pod tym, pod, pod tym podpisuje, że jest w super stanie, nic nie wymaga, żaden, żaden element nie wymaga wymiany. No i generalnie pan sobie kupił takie autko, ale nie zaniepokoiło go to, że no słyszy metaliczny dźwięk w lewym przednim kole z zawieszenia. A S O sprawdzali to kilkukrotnie, nie zna-, nie znaleźli żadnych zastrzeżeń. Ustawili nawet panu pełną geometrię, oddali auto, ale problem nie został rozwiązany. Autko trafiło do nas, stwierdziliśmy, no, że ten luz jest bardzo duży w lewym przednim kole, w prawym też był, ale no dużo mniejszy. Już po przejechaniu przez próg już był wyczuwalne takie mocne uderzenie metaliczne. No i czuć było, że to koło no po prostu ma duży luz. Na pierwszy rzut oka bez demontażu nie, nie byliśmy w stanie stwierdzić, co jest przyczyną tego. Podejrzewaliśmy od razu w sumie, że to jest przednia tuleja wahacza, ponieważ cała siła i no ten element jest głównie odpowiedzialny za ustabilizowanie koła i cała siła przy hamowaniu, przy tego typu wjazdach na, na jakieś wzniesienia idzie na tą tuleję. Postanowiliśmy zdemontować, zdemontować wahacz. Na pierwszy rzut oka wygląda, że jest cała, ale po sprawdzeniu okazuje się no, taki widok. Także ustawili panu geometrię na takich tulejach wahacza. No i dodatkowo były wybite końcówki drążków kierowniczych z lewej, z prawej strony. Także generalnie nie miało to żadnego sensu ustawianie geometrii. Pan zapłacił za, za sprawdzenie tego auta przed zakupem. No i okazało się, że no, no nie dopatrzyli akurat dosyć mocno zużytej tulei. Wymieniliśmy dwa wahacze z lewej, prawej strony. Mamy swój sprawdzony zamiennik, który jest dużo trwalszy niż, niż oryginalny wahacz.
No to ten wytrzymał sześćdziesiąt dwa tysiące przebiegu, sześćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Zobaczymy, jak, jak długo też wytrzyma ten, który my zamontowaliśmy. Wiadomo, że tu bardzo dużo czynników wpływa na zużycie takiej części. Styl jazdy przede wszystkim. Wymieniliśmy też z drugiej strony. Nie jest akurat zerwana ta tuleja z prawej strony, ale już nie wiem, jakieś wadliwe chyba tu były zamontowane te elementy, ponieważ już jest miękka, miękka guma i to koło też chodziło tak przód, tył. Także wjechały dwa nowe, dwie nowe końcówki. Trzeba od nowa ustawić dla pewności geometrię. No i można wtedy będzie spokojnie dalej sobie jeździć i nie martwić się, że <laughs> odpadnie nam koło. Autko bardzo ładne. Na szczęście trafiło do nas i znaleźliśmy usterkę. Oddajemy samochód właścicielowi i zapraszamy ponownie na serwisy.
Mm. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.